Cześć, witam was serdecznie w kolejnym materiale wideo na moim kanale. Dzisiaj podzielę się z wami wrażeniami z gry Forza Horizon dwa, ale tym razem na Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Turn right.
Obiecałem wam, że pokażę właśnie tą wersję i udało mi się ją zdobyć.
Turn around when it is safe to do so.
W końcu mam wersję na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i mogę się z wami podzielić wrażeniami. Nie są takie, wiecie, wrażenia szczegółowe, jakieś porównanie szczegółowe, ponieważ żeby taki materiał stworzyć, musiałbym naprawdę poświęcić na to zdecydowanie więcej czasu, a to takie są moje pierwsze wrażenia, które odnoszę po uruchomieniu właśnie tej gry, po pierwszym kontakcie właśnie z tą wersją na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, a po spędzeniu kilku dobrych godzin przy wersji na Xboxie One oczywiście.
Turn around when it is safe to do so.
I pierwsze wrażenie to wow, ta gra jest dosyć słaba, porównując ją do Forza Horizon na Xboxa One. Ale jak doskonale wiecie, takie, takie tutaj wrażenie często też towarzyszy nam, kiedy przykładowo mamy swój samochód, który dla nas jest wystarczający, dobrze przy nim się bawimy, fajnie się nim jeździ, no a wsiądziemy, nie wiem, do auta powiedzmy rodziców, czy do jakiegoś wujka, który ma lepsze auto, to wiadomo, potem jak wejdziemy do tego naszego samochodu, kiedy wcześniej był, który wcześniej był idealny, to towarzyszy nam takie dziwne uczucie, że ten samochód jest kurczę gorszy, nie?
Recalculating route. In four hundred meters, turn right.
Mimo że ten samochód jest dobry, jeździ się nim dobrze i jesteśmy z niego zadowoleni, to po usią-, po wejściu do jakiegoś innego auta, po przejechaniu się, czy po jakimś większym kontakcie z innym samochodem, lepszym, po prostu to potem nam towarzyszy takie dziwne uczucie.
Turn right.
Dlatego też nie chcę oceniać tej gry pod takim pryzmatem, bo wiadomo, że wersja na nową generację jest no znacznie lepsza, nie ma się co oszukiwać. To odpaliłem sobie Forza Horizon jeden, aby zobaczyć, jak tamta gra wyglądała, bo bawiłem się przy Forzie Horizon niesamowicie.
In four hundred meters, turn right.
I ta gra wygląda bardzo, ale to bardzo podobnie, niemalże praktycznie identycznie pod względami graficznymi, więc jeśli graliście w Forza Horizon jeden, a nie macie nowej generacji i chcecie sobie kupić tą grę, to naprawdę nie zawiedziecie się, ponieważ ta gra nie będzie wyglądała gorzej, po prostu będzie wyglądała graficznie tak samo, tak?
Turn right. Turn around when it is safe to do so.
To dla osób, które nie wiem, jakoś pod względami graficznymi tutaj chcą grę oceniać. Powiem wam, że też poza samą grafiką gra różni się pod względem troszeczkę mechaniki, na przykład ekrany ładowania nie są takie powiedzmy w postaci filmików, a tylko są ekrany ładowania tak w Forzie Horizon jeden w postaci zwykłych zdjęć z jakimiś informacjami, które nam się mogą przydać podczas tutaj zabawy w Forzie Horizon.
Turn around when it is safe to do so.
Też zauważyłem, chociaż weźcie sobie, weźmiemy sobie jakiś wyścig, ja wam to dokładnie pokażę. Też na przykład zobaczcie, zdecydowanie bardziej uboga jest roślinność, nie?
Recalculating route.
No to jest troszeczkę słabe, ale mm, właśnie to jest słabe dla osób, które grały na nowej generacji po prostu, więc dla osób, które tutaj będą sobie grały na Xboxie, bo grają cały czas na Xboxie, no to raczej takich dużych różnic nie będzie. Dopiero będą te różnice przez te osoby odczuwalne, kiedy po prostu sobie kupicie przykładowo Xboxa trzysta sześćdziesiąt, wiadomo. Xbox trzysta sześćdziesiąt ma zdecydowanie większe możliwości, mniejsze możliwości sprzętowe, więc nie ma się też coś za bardzo dziwić, tak?
Turn around when it is safe to do so.
Też zakładam, że przy tworzeniu tej gry pewne elementy można by było stworzyć lepsze, ale też myślę, że to też może w jakimś stopniu ma was zachęcić, żebyście kupili Xboxa One. Na pewno jakieś tutaj takie sztuczki e, tworzone przez takie duże korporacje są tutaj umieszczone, ale weźmiemy sobie wyścig i zobaczymy, jak on będzie wyglądał.
Don't worry about how fast your car is. We'll enter you into a race class that's suitable for your car to make sure you're competitive.
Tego nie zauważyłem, ale weźmiemy sobie na przykład ten wyścig i zobaczymy, jak on będzie w ogóle wyglądał. Też pierwsze, co zauważyłem, ja wam to pokażę, bo pewnie podczas tego wyścigu coś takiego będzie widoczne. Zobaczcie, pierwszy tutaj też element kolejny, nie? No, ekran ładowania jest taki bardziej w formie obrazka, a nie filmiku, tak jak było to w Forzie Horizon dwa na Xboxie One. Teraz sobie to wszystko posprawdzamy. Tu też nie ma takiej jakby formy filmu, tylko jest takie coś takiego, jak było w Forzie Horizon na Xboxa One. Bardzo to wszystko jest ten model tego wszystko, tutaj ta, ta akcja, wszystko wykonywane podczas, nie wiem, rozpoczęcia na przykład wyścigu e, wyglądają naprawdę bardzo, to bardzo podobnie.
Okay, this next event is a circuit.
E, też nie wiem, czy to takie moje złudzenie jest, nie chcę was tutaj też jakoś, e, no musiałbym dłużej pograć w grę, żeby to jakoś ocenić, ale model jazdy jest niemalże identyczny jak w Forzie Horizon dwa. Jest on nieco też, e, na X-, Forzie Horizon na Xboxa trzysta sześćdziesiąt jest nieco inny niż zauważyłem jest to w Xboxie One. Przynajmniej takie ja wrażenie odniosłem. On jest zdecydowanie bardziej podobny do tego w Forzie Horizon. No i też zobaczcie, takie checkpointy są w formie takich neonów. W przypadku Xboxa One e, widzieliśmy tam takie dym, taki dym, fajnie to wyglądało, ale zakładam, że zdecydowanie po prostu kiedy ta gra była tworzona, wiadomo, kiedy są takie dymy, takie wszystkie jakieś takie, wiecie, e, feature'y różne w grach, to też wymaga e, dosyć dużych możliwości konsoli, a Xbox trzysta sześćdziesiąt ma już kilka lat i w pewien sposób jest ograniczony, dlatego też, no mówię, takie rzeczy troszeczkę są tutaj jakby wycięte z tej, tej wersji na Xboxa One, troszeczkę zamienione to wszystko jest, ale gra się mimo wszystko fajnie, a to chyba jest najważniejsze, tak? Mówię, jeśli osoba kupi sobie Forza Horizon dwa na Xboxa trzysta sześćdziesiąt i będzie marudziła, że grafika jest słaba, no to ja nie widzę nic e, prostszego, jak kupić po prostu Xboxa One i wtedy zadowolenie będzie w stu procentach. Też powiem wam, że nie zauważyłem, jak wygląda sprawa związana z deszczem. Zagramy sobie może z dwa trzy wyścigi i powinien się deszcz pojawić, bo to też, nie wiem, myślę dosyć fajne. Zobaczcie, teraz tak patrzę i mamy jakąś babkę na czwartym miejscu, której imię i nazwisko jest takie typowo polskie, więc fajny też akcent.
Nie wiem, czy właśnie te drive awatary są tu zaimplementowane. Jakoś też, no mówię, tylko dostałem grę i już mogę tutaj wam jakimiś pierwszymi wrażeniami się tutaj podzielić. Na pewno jakiś filmik jeszcze nagram, jak troszeczkę przejdę e, ta, ta, tą grę troszeczkę będę mógł ocenić wtedy z innego punktu widzenia, jak już troszeczkę w nią pogram, tak? Bo to mówię, to są takie tylko pierwsze wrażenia, więc bardziej w takich pierwszych wrażeniach możemy no, szacować, jak, jakie są różnice między e, wizualne, tak? Między Forza Horizon dwa na Xboxa trzysta sześćdziesiąt a Forza Horizon na Xboxa One, tak? Też e, czasami widać, że w oddali różne rzeczy się doczytują. W przypadku Xboxa One to raczej miejsca nie ma. No mówię, ta roślinność jest troszeczkę też bardziej uboga, jeśli chodzi o takie dalsze elementy, czy też bliższe. No ale też, no mówię, to są tylko możliwości konsoli. Gdyby Xbox miał większe możliwości, zakładam, że ta gra by wyglądała jeszcze ładniej. Też na przykład y, często można zobaczyć, jak przykładowo wygląda G T A cztery, nie? Na Xboxie czy PlayStation, a jak wygląda na P C, który ma zdecydowanie większe możliwości. Niby ta sama gra, no wiadomo, w, przy lepszym sprzęcie ona będzie wyglądała ładniej. Tak samo tutaj właśnie jest w tym przypadku. Zakładam, że jak G T A pięć wyjdzie teraz na nową generację, to też będzie to zdecydowanie ładniej wyglądało, mimo że to ta sama gra, tak? Pokażę wam, jak wygląda w środku kamera. No troszeczkę... Chociaż powiem wam, że ten środek auta naprawdę jest ładny. To niemalże identycznie to wygląda jak w przypadku Xboxa One. Ale model to jest niemalże naprawdę identyczny jak w Forzie Horizon, więc ktoś, kto grał w Forza Horizon, odnajdzie się od razu w tej grze. I tak właśnie tutaj gram sobie w tą grę, bo o tym zacząłem wcześniej mówić i zauważyłem, że te wyścigi, ta cała otoczka nie do końca wygląda identycznie jak w przypadku Xboxa One. Troszeczkę to jest pozamieniane, troszeczkę jakby w innej formie zostało to stworzone.
All right, another win.
Okej. Zobaczymy. Czy jest coś takiego jak koło fortuny, czy też to jest zaimplementowane?
We award a trophy for finishing on the podium. You need to be top three in every event if you want to win the championship.
Hmm, troszeczkę to wygląda naprawdę inaczej. No, tutaj wyglądają wszystkie grafiki naprawdę powalająco. Fajne widoczki, fajne naprawdę tutaj e, auta, widoki. Fajnie tutaj te zdjęcia tutaj umieścili w tych ekranach ładowania. Gra się ładuje dosyć szybko.
Oh, I forgot to say, all of our cars come pre-tuned with a selection of Horizon radio stations.
Dobra, była wzmianka o radiu. Teraz pojedziemy sobie może na kolejny wyścig. Czekajcie, pokażę wam, jak wygląda sama mapa.
Wszystko to samo jest w sumie. Tutaj pod tym względem nic się nie różni. Mamy jakieś wyścigi na początek. Dobra, weźmiemy sobie na przykład... A czekajcie, jakie to są zawody? O, to weźmiemy sobie te zawody. Zobaczymy, czy jakieś... Nie wiem, mam nadzieję, że właśnie będzie coś takiego jak deszcz.
In four hundred meters, turn right. Recalculating route.
Abym ja sobie mógł to zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
In two hundred meters, turn sharp right. You have arrived at your destination.
Kurczę, ubolewam też na tym, że troszeczkę ubogie to jest. Ta jazda po tych bezdrożach już takiej frajdy przynajmniej mi nie sprawia. Mm, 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 dobra. Tych drzewek jest troszeczkę mało, kurczę. Nie ma takiej frajdy na przykład przy jeździe przy tych bez, na tych bezdrożach, jak na przykład tam były takie jakby te krzaki w Forzie Horizon dwa na Xboxie One, było ich pełno. Można było w tych krzakach po prostu wariować. Tutaj za bardzo nie ma w czym wariować.
All right, this
Dobra, jedziemy drugi wyścig. A czekajcie, jeszcze chciałem sobie sprawdzić. Tu mamy tak, tryb sieciowy, tutaj stronę główną. Ja nawet nie widzę, żeby... A nie, bo też mamy kilka rzeczy pozablokowanych, ale też na przykład nie widzę czegoś takiego jak perki. Też widzieliście, nie było czegoś takiego jak koło fortuny w ogóle, bo w sumie mam już drugi level, nie? A nie było czegoś takiego jak koło fortuny, żebyśmy dostawali właśnie nagrody za to, że mm, no mamy ten level wyższy, czyli nie ma takiej jakby powiedzmy to motywacji do tego, żeby ten level jednak nabijać. Wiadomo, on tak czy siak się będzie nabijał podczas wygrywanych wyścigów, ale przy właśnie Xboxie One jest fajny ten motyw związany z tym, że możemy praktycznie w sumie za nic, nie? No zdobyć sobie jakąś dodatkową kasę czy jakieś darmowe auta. Tutaj jak widzieliście nie było czegoś takiego. Też jak już tutaj widzę na przykład ten wyścig, takiego wyścigu w ogóle w Xbox, na Xboxie One nie było, więc na dobrą sprawę te wyścigi też się różnią troszeczkę. Tak więc jak <laughs> jadąc tutaj, grając sobie od początku Forza Horizon dwa na Xboxie trzysta sześćdziesiąt nie ma takiego czegoś, takiego efektu déjà vu, że ja już tutaj grałem, już na tej trasie byłem, tylko troszeczkę to wygląda zupełnie inaczej. Więc W sumie zakładam, że jak sobie troszeczkę pogram w tą grę, dopóki nie będę musiał jej oddać po prostu, no to nie będzie takiego czegoś, że a już tutaj grałem, to już jest nudne, nie? Tylko po prostu mam nowe wyścigi zupełnie, <laughs> więc to też mnie cieszy osobiście. A też wam dodaję do zrozumienia, że te wyścigi nie są tak same, nie są takie same jak te, które pokazuję wam w formie let's playa na swoim kanale. Tak więc jeśli wygracie sobie przykładowo pierwsze trzydzieści czy pierwszą godzinę tutaj na Forza Horizon na Xboxie trzysta sześćdziesiąt, to możecie sobie spokojnie obejrzeć na moim kanale pierwszą godzinę, bo ona będzie troszeczkę inaczej wyglądała niż ta tutaj w grze na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Same miasteczka to ładnie wygląda, naprawdę fajny klimat jest. No to jak mówię, zupełnie inaczej na pewno oceni tą grę osoba, która ma tylko Xboxa trzysta sześćdziesiąt i nie ma jakiegoś takiego porównania. No inaczej zupełnie będzie to oceniała taka osoba jak ja, która ma obie generacje, tak? I tutaj właśnie, no mówię, no możecie powiedzieć, a głupoty gadasz, że gra wygląda naprawdę dobrze. No tak, jeśli, no mówię, jeśli nie zależy ci na super grafice
That, my friend, was driving with style. You've just earned yourself your first skill point.
i nie masz do czego ją za bardzo porównać, no to wiadomo, nie, że tutaj gra będzie ładnie wyglądała, więc jeśli o tą kwestię chodzi, to naprawdę tutaj nie ma co. Czekajcie, mogę to przejechać? Mogę rozwalać. Super. To mi się już podoba.
Excellent driving. Another big win.
No, ja już mam drugi level, a nie mam w ogóle tylko koła fortuny. Też też nie widziałem żadnych e, właśnie zalet, czy jak to jest w języku angielskim perki się nazywa, też tego za bardzo nie było. No ale czekajcie, wiecie co, ja rozegram sobie jeszcze dwa wyścigi, bo one tak pewnie długo nie będą trwały, a ciekawi mnie to, czy mamy tu takie wycieczki, bo to też jest fajna sprawa właśnie. Miejmy nadzieję, że tak będzie, że będę mógł sobie tam podjechać potem z wycieczką gdzieś. Spojrzę, ile odcinek trwa, na razie szesnaście minut, więc...
Something new that I've organised for this year's festival is the bucket list. I've had booths like this placed all over Europe. You'll find a set of instructions at each one, a challenge. Now, no two bucket list cars are the same, and some will be more difficult than others. But you should try them all. If you only... Throughout the festival, you'll see these bonus boards.
Okej.
Some of them, like this one, will net you a cash reward. Others will get you a discount on fast traveling around the festival. So keep your eyes peeled for them.
Nie no, miasteczka naprawdę bardzo fajnie wyglądają, one tutaj jakoś nie są gorsze niż te. Przy takich właśnie miejscach jak miasteczka wszystko praktycznie wygląda naprawdę dobrze. Te różnice są szczególnie odczuwalne, kiedy to wjedziemy na jakieś takie właśnie bezdroża. Miałem takie miejsca w Forzie Horizon dwa, gdzie naprawdę ciężko było się przez drzewa przebić. Tutaj raczej tego problemu nie będzie, bo ich jest mało. Pewnie wynika to z tego, że jeśli byłoby dużo tych drzew, to one by się doczytywały i tego chcieli uniknąć tutaj po prostu i stworzyli ich troszeczkę mniej.
In four hundred meters, turn right.
Mówię, no jeśli tutaj troszeczkę wam tych odcinków ponagrywam, może z tego zobaczę, jak to będzie w ogóle wyglądało. Czekajcie, mogę to przejechać? Nie, to jest zablokowane.
In one hundred meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Dobra.
All right.
Tutaj już widzę, że koło wyścigu tych drzewek troszeczkę jest, więc wcześniej byłem na najwidoczniej w takim terenie, gdzie tych drzew było bardzo mało. Dosyć dziwnie wyglądało, też widzicie, dosyć ładnie słońce się przebija, dzięki czemu taki no, fajny klimat jest, naprawdę to dzięki takim małym rzeczom nie jesteśmy w stanie zdecydowanie lepiej się bawić, jeśli ta otoczka jest fajna, którą możemy podziwiać. No dobra, ścigam ich, żeby tutaj jak najlepsze miejsce zająć. I też ciekawi mnie właśnie to, bo pamiętam, że jak grałem właśnie w Forza Horizon dwa na Xboxie One, to chyba w drugim wyścigu zaczął padać deszcz. I tutaj dziwię się, że jeszcze nic takiego nie oświadczyłem. Powiem wam, że nawet wcześniej nie sprawdziłem, czy te warunki pogodowe są też w przypadku Xboxa trzysta sześćdziesiąt, ponieważ o tej wersji naprawdę mało się e, mówiło. Wszystkie jakieś pokazy, które były tutaj Forzy Horizon dwa, które ja widziałem, które ja wcześniej sobie tutaj oglądałem, to były właśnie pokazy tylko X w wersji Xboxowej, na Xboxa One oczywiście, i mnóstwo, naprawdę mnóstwo osób z was mm, po recenzji, czy też przed recenzją mm, pytało mnie, Yoji, jak wygląda ta wersja na Xboxa, bo nigdzie o niej nic zobaczyć nie mogę, nic o niej dowiedzieć się nie mogę, nigdzie nie mogę zobaczyć, jak ona wygląda. Tam udało mi się znaleźć jeden filmik chyba z targów E trzy, kiedy to właśnie Microsoft prezentował tą wersję. Tam wam podsyłałem w wiadomościach prywatnych, ale no mówię, <laughs> pokaz to jedna rzecz, a zupełnie inną rzeczą jest już po prostu możliwość zagrania samemu. Premiera jest w sumie dopiero jutro. Jak to nagrywam, to premiera jest dopiero jutro, ale jeśli macie konto Xbox Live na inny kraj, to bez problemu sobie możecie to kupić. I właśnie mój znajomy ma wersję, który pożyczył mi po prostu konto, no, <laughs> wymusiłem to na nim, mówię, ja muszę nagrać coś swoim widzom, żeby pokazać to. Tą wersję gry, muszę mu się jakoś odwdzięczyć za to. Dobra, jest już meta, więc szybko te wycieczki tutaj idą, widzę. Jeszcze jednej zobaczymy. Ciekawi mnie to naprawdę, czy te wycieczki tutaj są. Też wy przy okazji możecie sobie oglądać gameplay sam.
Brilliant, mate. Just...
Dobra, kolejny poziom i dostajemy tylko punkty na dobrą sprawę za nowy poziom.
All right, mate, you're in a great position. Place in the final race and the championship is yours.
Też ludzie mówili, że wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt się na maksa długo ładuje, a w sumie to nie jest w ogóle prawda. Nie wiem, być może wersja, która jest w wersji pudełkowej, się dłużej ładuje, jeśli ma się płytę w napędzie. Ale naprawdę, z mojego punktu widzenia to się ładuje wszystko już tak szybko samo jak na Xboxie One.
Turn right.
To też na dobrą sprawę, kurczę. W tej grze za bardzo nie ma dużych różnic w porównaniu do Forza Horizon jeden, bo no nie ma takich nowości jak chociażby koło fortuny, nie ma tych perk, nie ma też... Ajajaj, <laughs> ale da się jeździć, najważniejsze, po bezdrożach.
Turn around when it is safe to do so.
A jest, czasami są takie miejsca, gdzie drzew jest sporo.
In two hundred meters, you will arrive at your destination.
I jesteśmy na miejscu.
You have arrived at your destination.
Widzicie, jak można prosto dojechać do celu. Dobra. Wow. Kurczę, fajnie, że właśnie co ekran ładowania, to widzicie, że zupełnie inne są obrazki, które też, to mówię, to też skraca tutaj moim zdaniem troszeczkę ekrany ładowania, bo sobie patrzymy na te auta, podziwiamy, a w tym czasie nam się ładuje gra. Kiedy non stop by były takie same obrazki, to by nam się troszeczkę już nudziło, bo byśmy widzieli non stop to samo. Co też mnie zdziwiło, to przy wyborze auta nie była to taka forma jak w przypadku wersji na Xboxa One, że e, samochody stały sobie na parkingu i wybieraliśmy, tylko był normalny taki pogląd, jakbyśmy byli już w menusach, ale w przypadku wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt można sobie wybierać kolory metaliczne, matowe i jakiekolwiek chcemy. W przypadku wersji na Xboxa One tego nie było, były po prostu tylko zwykłe kolory, ewentualnie kolor, kolory specjalne. Kolorów jakichś takich metalicznych czy innych nie było, co mnie zdziwiło, bo zawsze właśnie jak wybieram jakieś samochody w grach, to zawsze wybieram właśnie kolory metaliczne i akurat ta tutaj Toyota Supra ma taki kolor No jest taki kolor tutaj, nie? A w przypadku właśnie wersji na Xboxa One tego nie ma. Jest taki, taka... Wow, czekajcie, tutaj nie... A czekajcie, a, jest właśnie, chciałem też się zastanowić nad tym, zastanawiałem się nad tym, czy jest opcja cofania. Jest oczywiście opcja cofania. Mamy coś takiego, nie jest to w żaden sposób wycięte z wersji na Xboxa One. No ale powiem wam tak, gdyby chcieli, gdyby Microsoft chciał, to spokojnie te koło fortuny i te perki można by było tutaj zaimplementować. Jednak oni, wydaje mi się, też troszeczkę chcieli oszczędzić na tej wersji, e, albo też w jakimś stopniu może zachęcić do kupna Xboxa One. No bo sam fakt, że w ogóle wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt się pojawi, mi zaskoczyło mnie, naprawdę. Byłem w szoku, kiedy dowiedziałem, dowiedziałem się w sumie od was, bo wtedy nie było mnie w domu, pisaliście mi coś tam na Asku, spojrzałem w telefonie, mówię, wow, kurczę, będzie też wersja na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. E, więc jeśli o tą kwestię chodzi, to naprawdę zaskoczyło mnie to. Bo to było tak, że chyba na te, o, na, tak mi się wydaje, przynajmniej na targach o tym nie powiedzieli, tylko pokazali Forza Horizon, mówili, że to jest ekskluzyw na, na Xboxa, dopiero potem jakieś informacje się chyba pojawiły, w których właśnie powiedziano, że ta wersja też będzie na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Fajnie, podoba mi się to, że Microsoft pamięta jeszcze o tych yy, posiadaczach starej generacji. Jak najbardziej plus za to. Bo na przykład chyba Drive Club pojawi się wyłącznie na PlayStation cztery, posiadacze PlayStation trzy nie, nie mają takiej możliwości. Jestem jak najbardziej plus. Nawet jeśli gra będzie wyglądała gorzej, to jestem jak najbardziej za tym. Mówię, no nie każdego stać, nie każdy chce wymieniać konsolę, nie każdy uważa, że jest mu potrzebna konsola nowej generacji, więc jestem jak najbardziej właśnie za tym, żeby takie, takie, takie rzeczy w ogóle się pojawiały w przypadku gier, że te ekskluzywy, żeby też się pojawiały na starych generacjach. Też akurat Forza Horizon jest tańsza na Xbox trzysta sześćdziesiąt, bo kosztuje jakieś sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Wersja na Xboxa, Xboxa One kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć, nie? Więc mamy też tutaj oczywiście produkt tańszy. No i ciekawi mnie teraz, jak to będzie rozegrane. Deszcz się nie pojawił.
Great driving, mate.
Ale też widzę, że szybciej kasa wpada. Już.
Now, drive well and win enough championships, and you'll be invited to the Horizon finale.
Poziom też w sumie.
Your chance to compete to become the Horizon champion. That's the reason we're all here, right?
No właśnie, troszeczkę to wygląda postęp fabularny inaczej. Tutaj będziemy e, udawali się do zupełnie innej miejscowości niż w przypadku Xboxa One. Drugą miejscowością w przypadku Xboxa One była Nicea, jak pamiętacie. A nie, wy chyba jeszcze nie dostaliście odcinka.
Okay, the next destination is the ancient walled city of San Giovanni. You'll know we're nearly there when you see the towers.
Okay, some great racing today, but before we move on, meet me here. I have a little something special planned.
Hmm, powiem wam, że naprawdę to wygląda całkowicie inaczej niż fabuła. Wygląda całkowicie inaczej niż w przypadku, znaczy podobna jest, ten sam, powiedzmy to, jakby to powiedzieć, kurczę, brakuje mi słowa. Ta sama podstawa jakby, ale całe rozmieszczenie miasteczek kolejnych czy jakichś innych rzeczy wygląda zupełnie inaczej, powiem wam, więc tutaj naprawdę <laughs> oglądając u mnie let's playa, nie psujecie sobie zabawy, bo to wygląda zupełnie troszeczkę inaczej niż w przypadku właśnie Xboxa One.
You're making this look easy. Did you know you can increase the difficulty from the pause menu if you think you can handle a tougher challenge?
Hey, it's Ben. I don't know if I told you, but you can change cars at any time and we'll find the right people for you to race against.
No dobra, to by było tyle, bo odcinek już dosyć długo trwa. No, pokazałem wam kilka wyścigów, abyście mogli sobie zobaczyć gameplay, sam gameplay tej gry. Jeśli chcecie zobaczyć jeszcze jeden odcinek jazdy zupełnie innym autem albo kilkoma innymi autami, to dajcie znać, troszeczkę pogram, zdobędę gotówki, aby inne auta kupić i wam to pokazać. Jeśli chcielibyście zobaczyć coś jeszcze, co was interesuje w przypadku Xboxa, wersji Xbox na Xboxa trzysta sześćdziesiąt, dajcie znać. Jeszcze postaram się jutro jakiś odcinek wypuścić dla was. Mówię, dopóki mam tą grę, tutaj możliwość pogrania w tą grę, no to e, oczywiście mogę wam to pokazać. E, po nagraniu tego odcinka oddam konto swojemu znajomemu, on sobie troszeczkę pogra, a na noc e, ponagrywam jakieś inne odcinki po prostu z tej gry, więc dajcie koniecznie znać pod tym filmikiem, e, co chcecie jeszcze zobaczyć z tej gry. No i jeśli ja bym miał to podsumować, to wiadomo, wersja wygląda no nieco gorzej, tak? Ale musimy mieć świadomość, że możliwości Xboxa trzysta sześćdziesiąt są zdecydowanie bardziej ograniczone niż możliwości Xboxa One. Tak więc no trzeba po prostu pew-, do pewnych rzeczy, no mieć świadomość tego po prostu trzeba mieć i trzeba mieć też świadomość tego, że za dużo od tej konsoli wymagać nie możemy. To jest konsola, która naprawdę już kilka dobrych lat na rynku jest, tak więc to by było tyle. Jeśli wam się podobało, stawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie koniecznie komentarze, a ja postaram się je wyczytać, posprawdzać i wam dać znać w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!